Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Witam Was bardzo serdecznie. Boże, dziękujemy Ci za ten trud rolniczy, wszystkich pracy rąk ludzkich, którzy składamy te wszystkie piękne dary Bogu Ojcu. Dziękujemy Ci, Boże, za wszystko, co uczyniliśmy i za te wszystkie przygotowania, które uczyniły nasze ręce w naszej gminie, parafii. Prosimy, Boże, pobłogosław te wszystkie dary, aby mogły nam przymnażać jeszcze więcej radości z tych owoców, które dajesz nam przez dar pogody i tej siły, którą wlewasz w serca wszystkich rolników i nas. Dziękuję za ten wszystek trud wasz. Chciałbym też księdza proboszcza z Szanowic prosić razem, byśmy odprawili Najświętszą Ofiarę Jezusa Chrystusa.
Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże.
Módlmy się. Panie nasz Boże, składamy Tobie dziękczynienie za plony, które ziemia wydała dla naszego dobra i za działanie Twojej opatrzności. Sprawa, by na glebie naszych serc dojrzewały owoce sprawiedliwości i miłości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, Ty jesteś Mesjaszem. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili.
I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele cierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.